Witam serdecznie już w dziesiątym odcinku Akademii Pana Ząbka. Ja, moi drodzy, nazywam się Pan... Pan Ząbek, a to, co widzicie za moimi plecami, to jest Akademia. Akademia Pana Ząbka. I jak w każdym odcinku dzisiaj również nauczę Was magicznej sztuczki. Ale skoro mamy dzisiaj dziesiąty odcinek, no to mam też dla Was niespodziankę. Płytę D V D. Płytę D V D z autografem, na której uczę wa-, będę uczył Was dwunastu magicznych sztuczek. To płytę otrzymacie ode mnie, jeśli zostaniecie patronami tego programu. Jak zostać patronem? Poproście rodziców, żeby weszli w link poniżej, w opisie patronite kropka p l. Tam dowiecie się wszystkich szczegółów, jak można zostać moim patronem i jak otrzymać taką płytę. Oprócz tego dzisiaj również zaśpiewamy śmieszną piosenkę, e, opowiem Wam bajkę z morałem, jak również zrobimy zwierzaki z balonów. I żeby już nie przedłużać, to zaczynajmy! Miłej zabawy! Dzień dobry, Ząbusiu!
Dzień dobry, panie Ząbku.
<clears throat> A, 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 au, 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 coś mi ukuło!
To jest prank, to jest prank, panie Ząbku.
Pineska? Ząbusiu! Tyle razy rozmawialiśmy, że pranki nie są fajne.
Nieprawda, ja się uśmiałem. <laughs>
Wiecie co? To jest idealny moment, żeby powiedzieć wam bajkę o bocianie i lisie. Jesteście gotowi, Ząbusiu?
No, jak zawsze, jestem gotowy. <laughs>
W takim razie usiądźcie sobie wygodnie, a ja wam opowiem bajkę o bocianie i lisie, o dwóch przyjaciołach, z czego lis był znany z tego, że lubił robić kawały i żarty.
O, to tak jak ja. <laughs>
Zgadza się, tak jak ty, Ząbusiu. Lis postanowił zaprosić swego przyjaciela bociana do siebie na obiad. Podał zupę, ale żeby było zabawniej, podał ją na płaskim talerzu. I przez cały czas zachwalał, jaka ta zupa jest pyszna. I pytał się bociana, czy mu smakuje.
I co? Smakowało mu?
No i nic. Talerz był zbyt płaski i bocian nie był w stanie zanurzyć swojego dzioba. Nie skosztował ani odrobiny zupy. Lis się podśmiewywał, a bocian w trakcie tego obiadu już obmyślał plan, jak się zemści na lisie.
Naprawdę? I co wymyślił?
Bocian postanowił się zrewanżować lisowi. Zaprosił go na obiad i podał przepyszną zupę w swoim ulubionym talerzu. Był to smukły dzban, który był wąski u góry, a szeroki u dołu.
<gasps> I co się stało?
Bocian zjadał swoją pyszną zupę, a lis próbował wcisnąć swoją głowę do wąskiej szyjki dzbana. Bez skutku. W którymś momencie bocian zapytał się lisa: jak ci smakuje, mój drogi, e, moja pyszna zupa? Na to lis odpowiedział: niestety nie jestem w stanie zjeść ani odrobiny, ponieważ dzban jest za wąski.
Ale się porobiło.
No właśnie, Ząbusiu. I wiesz, jaki z tej bajki płynie morał?
Nie, jaki?
Nie czyń drugiemu, co tobie niemiłe.
Chyba już rozumiem.
No właśnie, Ząbusiu. Pomyśl sobie, jak ty byś się poczuł, gdybyś usiadł na takiej poduszce z pineską.
O, to musiałoby boleć. To nie byłoby fajne.
Zgadza się, Ząbusiu, ale wiecie co? W żartach i w dowcipach nie ma nic złego. One są bardzo fajne pod jednym warunkiem.
Jakim, jakim? Proszę powiedzieć.
Że na sam koniec wszyscy się z nich śmieją.
Ała, panie Ząbku, to nie było zabawne.
Oj tam, oj tam. O, już jesteście. E, doskonale. W takim razie za chwileczkę zaczniemy naukę kolejnej śmiesznej piosenki, moi drodzy. O, idzie też Ząbuś.
Uff. Najmocniej przepraszam, ale jeszcze musiałem po drodze zahaczyć o lodówkę.
Ząbusiu, czy ty musisz cały czas coś jeść?
Może nie muszę, <laughs> ale lubię.
E, powiem wam w sekrecie, że Ząbuś ostatnio tak często zagląda do lodówki, że mam wrażenie, że niedługo z tego jedzenia aż pęknie.
Kto pęknie? Jak pęknie? Ja? Ja nie pęknę. Ja jestem jak balon. Mogę się rozciągać, rozciągać, rozciągać.
Mhm. Tak się długo będzie nadymał, że albo odleci, albo pęknie.
Panie Ząbku, ja to odlatuję za każdym razem, jak coś pysznego włożę do buzi. <laughs>
Wiem, moi drodzy, nauczę was dzisiaj piosenki o baloniku. E, dziękuję, Ząbusiu, za e, inspirację.
A bardzo proszę, panie Ząbku, może pan na mnie zawsze polegać. <laughs>
Dobrze, Ząbusiu, e, w takim razie pamiętasz refren piosenki?
No jasne, że pamiętam. Drogie dzieci, refren piosenki brzmi tak. Na na na, na na na, na na na, na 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 na. I jeszcze raz. Na na na, na na na, na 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 na. <laughs> Dobrze?
Bardzo dobrze. W takim razie, moi drodzy, ja śpiewam zwrotki, a wy razem z Ząbusiem refren, dobrze? Okej. To co, zaczynamy?
Jestem gotowy. W takim razie odliczam. Raz, dwa, raz, dwa, trzy, ruszamy!
Trzymam balon, on nie pęka. Balon trzyma moja ręka. Jest w kolorach bardzo wielu. Mój ty drogi przyjacielu, na na na, na na na, na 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 na, na na na, na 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 na. Teraz już wypuszczam mu balon, balon leci hen ku niebu. Nic on nie je, nawet chleba. I napędzać go nie trzeba, na na na, na na na, na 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 na, na na na, na na na, na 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 na. A dlaczego on poleciał? Takie jawi się pytanie, bo jest z Helem, pani Helu. Tak odpowiem teraz na nie, na na na, na na na, na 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 na, na na na, na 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 na. Puh!
Uuu, panie Ząbku, panie Ząbku, czemu pan mnie tak straszy?
Przepraszam cię, Ząbusiu. Mam nadzieję, że wam nie napędziłem strachu, tak jak Ząbusiowi.
No, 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 no. Ale swoją drogą, panie Ząbku, super piosenka.
A, dziękuję, dziękuję.
Najbardziej mi się podobał ten fragment o chlebie. <laughs> I swoją drogą, to nie wiem, jak nic można nie jeść. Nawet chleba.
Pisząc fragment tej piosenki, Ząbusiu, zgadnij, o kim myślałem.
O kim? Wiem! O Biedronce! Biedroneczko, Biedroneczko, leć do nieba, przynieś mi kawałek chleba. O niej?
Eee, zimno, zimno, Ząbusiu.
To może o kaczkach albo o gołębiach.
Też zimno. To może Ząbuś sobie e, jeszcze chwilę pozgaduje, a my tymczasem przenieśmy się na lekcję iluzji. Dobrze? Uwaga, trzy, dwa, jeden. Witajcie, moi drodzy. Za chwileczkę pokażę wam, na czym polega siła umysłu. Teraz mam prośbę. Wstańcie. Wstańcie. Dobrze. Podejdźcie bliżej. Jeszcze bliżej. A teraz siadajcie. Niezłe, co? To był taki żart. Ale teraz, moi drodzy, na serio.
Dzień dobry, panie Ząbku. Co się stało? Czemu się pan tak śmiał?
Cześć, Ząbusiu. Świetnie, że jesteś. Właśnie zaczynamy lekcję siły umysłu. Dzieci już czekają. Ty też jesteś. W takim razie, czy mogę zaczynać?
Dobra, patrzcie uważnie. Przygotowałem dla Was specjalnie łyżkę.
Łyżka! No właśnie jej szukałem. Nie miałem czym zjeść zupy marchwiowej i musiałem siorbać z talerza.
Ząbusiu, chciałeś magiczną łyżką zjeść zupę?
Magiczna! Yy. Dzięki niej by zniknęła szybciej zupa z talerza. Yy.
To patrz teraz. Teraz się będzie działa prawdziwa magia. Drogie dzieci, wyciągnijcie swoje rączki w kierunku łyżki. W taki oto sposób. Na mój znak będziecie robić tak paluszkami, dobrze? Gotowi? Ząbusiu, patrz. Łyżka jest jaka?
No, twarda, z metalu.
Drogie dzieci, skierujcie paluszki w kierunku łyżki i róbcie tak. Świetnie. Świetnie. Jeszcze troszeczkę.
Wow, jak to się stało?
Ząbuś, widzę, że jesteś pod wrażeniem. Ta sztuczka nie udałaby się, gdyby nie pomoc moich cudownych asystentów. Dziękuję Wam serdecznie. W nagrodę nauczę Was sztuczki z łyżką. Chcecie?
Jasne, bardzo chcemy, prawda?
Dobrze. W takim razie idźcie do kuchni i przynieście jak największą łyżkę. A ja na Was zaczekam.
Panie Ząbku, panie Ząbku, znalazłem ostatnią łyżkę.
Dziękuję.
Panie Ząbku, tylko proszę jej nie złamać.
Spokojnie, Ząbusiu. Po prostu patrz i podziwiaj. Moi drodzy, będę potrzebował Waszej pomocy. Tak jak wcześniej. Wystawcie swoje ręce do przodu i na mój znak wiecie, co robić. Gotowi? Jeszcze chwila. Okay. Teraz, przepraszam, koncentracja jeszcze. Wystawcie ręce. I teraz. Dziękuję, moi drodzy.
Panie Ząbku, jak pan to zrobił? To był jakiś klej?
Nie, Ząbusiu, tutaj nie ma żadnego kleju. A zresztą sam tą łyżkę przyniosłeś z kuchni.
To jak to pan zrobił? Proszę mi powiedzieć, bo zaraz pęknę z ciekawości.
Dobrze, Ząbusiu, żeby uniknąć katastrofy, wyjaśnię Wam, na czym ta sztuczka polega. Gotowi?
Tak, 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 tak.
No już dobrze. Moi drodzy, sekret jest bardzo prosty.
Yy, mówi pan tak za każdym razem.
Zgadza się, ale mówię to dlatego, że uczę Was prostych sztuczek, żebyście nie mieli problemów z ich opanowaniem. Do tej pory nie było chyba nic trudnego, prawda?
Mm, ma pan rację, do tej pory były same fajne, proste sztuczki.
No to się cieszę i mam nadzieję, że nie będziecie mieli żadnych problemów z opanowaniem nowej sztuczki.
Wow, ale numer!
Dziękuję. To był taki tylko popis, ale teraz pokażę Wam, jak wykonać sztuczkę z lewitującą łyżką. Chwytamy łyżkę jedną ręką, bardzo mocno, bardzo proszę, prezentuję z drugiej strony.
Aha, aha. Na razie jest prosto.
Teraz drugą ręką chwytamy nadgarstek w taki oto sposób, tak żeby nam rękę usztywniło. I teraz przekierowujemy całą energię z rąk w kierunku łyżki. Oho, widzicie, jak zaczyna drżeć mi ręka? Dobrze, że trzymam drugą ręką nadgarstek, żeby... Okej, a teraz otwieram powolutku dłoń. A. A. Niezłe, co? Ha! Zobaczcie, na czym polega sekret. Tak naprawdę przez cały czas przytrzymuję jednym palcem łyżkę.
Co? Jak to? To jest oszustwo.
To nie jest oszustwo, Ząbusiu. To po prostu jest iluzja. To teraz Wam pokażę z drugiej strony. Jedną dłonią chwytam łyżkę, drugą chwytam nadgarstek, ale nie całą dłonią, a czterema palcami, ponieważ palec wskazujący, czyli ten, przytrzymuje łyżkę. W taki oto sposób. I teraz, gdy otworzę dłoń, łyżka nie spada.
E, fajna ta sztuczka i prosta. Będę się mógł pochwalić taką sztuczką przy obiedzie.
Dobry pomysł, moi drodzy, ale pamiętajcie, żebyście to zrobili przed jedzeniem, zanim łyżka będzie cała brudna.
E tam, ja zawsze wylizuję talerz, to i łyżkę wyliżę.
Wiem, zauważyłem, jesteś strasznym łakomczuchem.
Oj tam, oj tam, zaraz łakomczuchem. Po prostu jedzenie jest moją pasją.
Moi drodzy, pamiętajcie, zanim tą sztuczkę zaprezentujecie komukolwiek, przećwiczcie sobie kilka razy przed lustrem, żebyście mieli pewność, że ona wam wyjdzie.
Panie Ząbku, a czy ja mogę wziąć tą łyżkę i pójść do kuchni i poćwiczyć sztuczkę ze znikaniem zupy? <laughs>
Bardzo proszę, Ząbusiu, ta łyżka jest dla ciebie.
Dziękuję, to już lecę do kuchni.
Więc Ząbusiu, może pożegnasz w naszym wspólnym imieniu dzieci, co?
No, no dobra, to zaczynam. Dziękujemy serdecznie, że dotrwaliście do końca tego odcinka. To znaczy, że chyba wam się podoba. Najlepiej jakbyście zostawili łapkę w górę, żebyśmy wiedzieli jak bardzo. I pamiętajcie, zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków. A ja tymczasem wykonuję magiczny ruch łyżką i znikamy. Pa, pa!
Do zobaczenia! Abracadabra, bęc!